Drodzy bracia i siostry, dzisiejsze słowo z Ewangelii Jana pokazuje Jezusa, który miał być pochwycony w taką pułapkę, z której nie ma wyjścia. Taki obraz człowieka w sytuacji bez wyjścia. Dlatego, że jakkolwiek by Jezus nie powiedział, kamienujcie tę kobietę, bo prawo mojżeszowe mówi, że jak złapiemy kobietę na cudzołóstwie, to można ją kamienować, zabić. Czy też Jezus powie, nie kamienujcie, bo Jezus jest przecież miłosierny. Jezus chodził na obiady do grzeszników, do celników, zadawał się z prostytutkami, mówiono o nim, że jest żarłokiem, pijakiem. Więc jeżeli powie, nie róbcie tego, nie kamienujcie, to daje dowód tego, że jest takim liberałem, takim, który się jednoczy tutaj z prostytutkami, z żarłokami, z pijakami. Łamie prawo, a w związku z tym odrzuca prawo, czyli jest nieprawowiernym Żydem, czyli też można go ukamienować. Zobaczcie, że jeżeli Jezus powie kamienować, czy Jezus powie nie kamienować, zawsze będzie winny. Więc super doskonała pułapka, którą zastawili na Jezusa faryzeusze. Sytuacja wydaje się bez wyjścia. Co więcej, jeżeli Jezus powie kamienować, no bo w końcu tak mówi prawo, Tora, to jeżeli oni wykonają ten wyrok śmierci, a było wtedy jus gladii, czyli takie prawo miecza, Rzymianie powiedzieli, że w Palestynie tylko my, jako Rzymianie, mamy prawo wykonywać wyroki śmierci. Jeżeli by Jezus zachęcił do wykonania wyroku śmierci poza prawem żydowskim, poza prawem rzymskim, to wtedy byłaby okazja, pretekst, żeby Jezusa skazać też na śmierć wobec Rzymian, bo łamie prawo rzymskie, wykroczył przeciwko temu prawu. Zobaczmy tego Jezusa, który jest zaszantażowany, gdzie wydaje się, że nie ma dobrej drogi wyjścia. Czy my w naszym życiu często nie stajemy w podobnych sytuacjach, kiedy nam się wydaje, że nie ma wyjścia, że nie mogłem inaczej zrobić, nie mogłem inaczej postąpić, że było tylko wyjście A i B i każde było złe, wybrałem mniejsze zło? Bardzo często tak myślimy. Bardzo często tak postępujemy. Nie zdajemy sobie sprawy, zobaczcie, z tego, że jest jeszcze Bóg. Bardzo często o tym Bogu zapominamy jako o wyjściu C, jako o trzecim wyjściu. A Bóg jest Bogiem, który jest Bogiem wszechmogącym. Wszechmogący znaczy, że może wszystko. Że On sytuacja, która się wydaje tylko czarno-biała, albo tylko wyjście A i tylko wyjście B, i ja innych wyjaśnień, solutions, nic innego nie widzę, to Bóg ma jeszcze trzecie wyjście zawsze.
Tylko pozwólmy Mu działać w naszym życiu. Wiecie, taka jest piękna definicja modlitwy, która mi się podoba, że Pan Bóg ma dla nas to wyjście C, cały czas ma je dla nas i właściwie czeka tylko, żeby nam je zdradzić, powiedzieć, przekazać, zaprowadzić nas, zaprosić nas na tą drogę wyjścia C. Tylko trzeba, żebyśmy Go posłuchali, tylko trzeba, żebyśmy się pomodlili, żebyśmy Mu dali czas, żebyśmy Go zaczęli słuchać. I modlitwa, ktoś tak ładnie powiedział, to jest taki czas, kiedy ty przychodzisz ze swoim pomysłem i rezygnujesz z tego swojego pomysłu. Im dłużej siedzisz przed tym Panem Bogiem i z Nim rozmawiasz, tym bardziej sobie zdajesz sprawę z tego, że On ma wyjście C. Zupełnie inny wariant dla twojego życia, który zawsze jest lepszy. Zobaczcie, czy to nie był lepszy wariant dla tej kobiety? Jakie ona miała wyjście? Właściwie mogła tylko umrzeć, to było dla niej jedyne wyjście. Jezus ma dla niej wariant taki, że ona żyje, odchodzi wolna. Ci ludzie, którzy oskarżali tą kobietę, którzy wydawało się im, że są tacy, prawda, pobożni i sprawiedliwi i że najlepsi ludzie na świecie, jacy tylko chodzili, bo przestrzegają prawa, okazuje się, że sami jesteście grzesznikami. Zostawcie ten sąd Bogu. Nie sądźcie, bo taką miarą, jaką wy mierzycie, i wam odmierzą. Nie znamy serca drugiego człowieka. Więc dla nich też się to okazało doskonałe spotkanie to z Bogiem. Prawda? No, dla tych ludzi nienawistnych, ci, którzy nienawidzili Jezusa, kiedy spotkali tego Jezusa, odkryli prawdę o sobie. To było jak odpadnięcie łusk z ich oczu. Każde spotkanie z Bogiem jest dobre dla nas, jest wartościowe dla nas. Jest, dlaczego jest dla nas dobre i wartościowe? Dlatego, że my jesteśmy stworzeni na obraz Boga, mamy to D N A boskie w sobie i jesteśmy stworzeni do tego, żeby być bogami po prostu. Bóg nas stworzył po to, żebyśmy byli częścią Jego rodziny. Nie znajdziemy szczęścia, póki nie znajdziemy się w tej rodzinie Boga. Póki nie zjednoczymy się z tym Bogiem. Ale dzisiaj, zanim jeszcze będziemy kontynuować może to nasze rozważanie i, i zachwycać się tym, że mamy tego Ojca, mamy tę rodzinę, mamy tego Boga, który wszystko może, naprawdę wszystko może, nie ma sytuacji nie do rozwiązania dla tego Boga. Nawet zobaczcie, dzisiaj wspominamy rocznicę katyńską, mordu katyńskiego i katastrofę smoleńską. Wydaje się takie tragiczne rzeczy, prawda? Komunizm, który ludzi mieszał z błotem, który pozbawiał ich człowieczeństwa, który łamiał, łamał kręgosłupy, gdzie wydawało się, że nie ma często wyjścia. Można było tylko pójść na współpracę, jest tylko wyjście A, współpraca i nic więcej. To w takiej sytuacji nawet zobaczcie Austrii, gdzie została zajęta przez Armię Czerwoną, kiedy rozpoczęto krucjatę różańcową, modlono się, wszyscy się w Austrii modlili o to, żeby Armia Czerwona wyszła. Rzecz niemożliwa. Bez jednego wystrzału po kilkunastu latach Armia Czerwona wychodzi z Austrii.
zostawiając kraj wolnym. Siła modlitwy. Teraz w kinach nawet macie film Unplanned o Planned Parenthood, prawda, czyli o tych klinikach aborcyjnych. Bardzo dobry film, zachęcam, wczoraj widziałem, gdzie oparty na prawdziwej historii kobiety, która będąc szefową, dyrektorką kliniki, nagle zmienia zupełnie po kilku latach front i przyłącza się do organizacji pro-life, żeby walczyć z aborcją. Mówi, że jeżeli przy klinice są ludzie, którzy się modlą, Planned Parenthood tego nie zdradza, to skala, liczba aborcji spada o siedemdziesiąt procent w takiej klinice. My sobie nawet nie zdajemy sprawy, jaką moc ma modlitwa. Ile ona może zdziałać, ile ona może ratować. Po prostu nie bierzemy jakby w naszą kalkulację czasami taką materialistyczną, konsumpcyjną, nie bierzemy w ogóle pod uwagę, że jest Bóg, który może wszystko, który jest wszechmogący. Też przykład z Austrii. Jeden z takich szefów ruchu pro-life w Wiedniu mówił, że próbowali na różne sposoby walczyć, prawda, o zniesienie y, tego prawa do zabijania w takiego sposób wolny i tak dalej w Austrii. Nic się nie udawało. I rozpoczęli też taką krucjatę modlitewną. Po czterech latach największe cztery kliniki w Austrii, w samym Wiedniu zostały zamknięte. Z braku klientów. To jest niesamowite, z braku klientek, z braku kobiet, które przychodziły. Sama modlitwa, prawda? Nasza jakby troska, nasza miłość o drugiego człowieka, że ja się modlę za drugiego człowieka, ona sprawia, że Bóg, szanując naszą wolność, przecież nas zostawia. Jak nie chcecie z Bogiem mieć nic do czynienia, Bóg was do niczego nie będzie zmuszał. Przecież. Ale jeżeli my prosimy tego Boga o interwencję, przyjdź, pomóż, ratuj życie, które jest najcenniejsze, to Bóg wkracza w życie tych ludzi, dotyka ich jakoś delikatnie, subtelnie i oni zmieniają swoje życie. Wszystko to mówię po to, żeby wam dać przykłady Boga Wszechmogącego, który ma wyjście zawsze. Jeżeli mamy syna, nie wiem, alkoholika, rodzinę, w której mamy narkomanię, mamy cokolwiek, jakieś przeróżne problemy, które wydają się po ludzku są nierozwiązywalne i trwają latami, jak jakieś przekleństwo w naszej rodzinie, to dlaczego nie używamy najpotężniejszej broni, jaką mamy, jaką jest właśnie modlitwa? Drodzy, dzisiaj gromadzi nas też kwestia Katynia właśnie. Doskonale znamy tę historię, że siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy Sowieci wkroczyli na wschodnie rubieże Polski, do niewoli trafiło dwadzieścia dwa tysiące oficerów, żołnierzy. Wśród nich było siedem tysięcy cywilów, to byli rezerwiści, to byli naukowcy, inżynierowie, prawnicy, nauczyciele, urzędnicy państwowi, przedsiębiorcy, biznesmeni, byśmy powiedzieli wcześniej, osadnicy wojskowi na Kresach, ziemianie.
I wszystkich zabito strzałem w tył głowy. I uzasadniając ten bestialski wyrok, bo został podpisany po prostu taki rozkaz, i to jest ciekawe, że mamy rozkaz na papierze. To jest ciekawe, bo w Norymberdze, kiedy skazywano hitlerowców, nie ma żadnego rozkazu takiego na piśmie. Tutaj się zachował rozkaz podpisany przez między innymi Stalina. I Beria, szef N K W D, który ten rozkaz właściwie doprowadził do skutku, uzasadniał konieczność zabicia dwudziestu dwóch tysięcy polskiej elity z takim stwierdzeniem, że wszyscy są tak zatwardziałymi, nierokującymi popra- poprawy wrogami władzy radzieckiej, iż jedynym rozwiązaniem jest śmierć. Niektórzy mówią, że Stalin chciał się zemścić za porażkę w wojnie tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, a niektórzy mówią, że po prostu nawet dogadano się na poziomie Gestapo, N K W D, żeby zniszczyć elitę, warstwę przywódczą, elitę intelektualną narodu polskiego, tak żeby ten naród pozbawiony tej elity, która powstała po stu dwudziestu trzech latach niewoli, nie mógł się odrodzić. I tej elity nam ciągle brakuje tak naprawdę, nie? My się ciągle w Polsce, i to wszyscy powtarzają, zmagamy z tym, tą wielką wyrwą pokoleniową, wielką taką tragedią, jaką przeżyliśmy, był potop szwedzki, kiedy trzydzieści procent naszego narodu zostało wycięte w wyniku tych wojen szwedzkich i nie tylko. A drugą taką wielką wyrwą jest właśnie druga wojna światowa. Podobny procent. I ciągle sobie z tym nie możemy poradzić. Pan prezydent Lech Kaczyński, kiedy zmierzał w dwa tysiące dziesiątym roku do Katynia, właśnie na siedemdziesiątą rocznicę obchodów tego mordu, stwierdzić miał w swoim przemówieniu, które nigdy nie zostało wygłoszone, że Katyń był aktem założycielskim władz komunistycznych w Polsce. Dlatego, że fakt, że mocarstwo zachodnie później milczało o tym mordzie, pozbawił tych mocarstw, nie chciało tego robić. Churchill powiedział, że o pewnych sprawach się nie mówi w polityce. I to była taka sprawa, o której nie można było mówić. Choć C I A, Amerykanie wiedzieli już w kwietniu czterdziestego trzeciego roku, że to jest prawda, że Rosjanie to zrobili. Przekazali nam teraz takie archiwa Amerykanie. Więc pozbawiono się karty przetargowej, mocnej karty do rozmów ze Stalinem, która mogła uratować Europę Wschodnią i Centralną przed inwazją komunizmu. Zrezygnowano z tego, licząc na to, że Rosja przekupiona yy, łaskawością Zachodu, który nie będzie drążył trudnych tematów, nie będzie dążył do prawdy, Rosja się wykrwawi w walce z Hitlerem i w ten sposób wygramy rękami Rosji drugą wojnę światową. W ten sposób tak naprawdę podpisano akt skazania Polski na totalny to-, totalitaryzm komunistyczny przez następne czterdzieści lat i całą Europę Wschodnią i Centralną. Zapadła żelazna kurtyna i rozpoczęła się trwająca dekady zimna wojna.
I spotykałem się tutaj w Orchard Lake. Słyszałem, że nie organizowali się takich rocznic tutaj ostatnimi czasy. I może dobrze, że w tym miejscu jest to sanktuarium Jana Pawła drugiego, ale jest to też miejsce, gdzie działał przez wiele lat ksiądz prałat Zdzisław Peszkowski, którego może wielu z was znało. On jest absolwentem tego seminarium, tutaj Cyryla i Metodego w Orchard Lake. On tutaj został wykształcony na księdza i tutaj był trzydzieści osiem lat profesorem teologii pastoralnej, literatury, języka polskiego. Napisał około setki różnych książek, między innymi także podręczników do języka polskiego. I był kapelanem rodzin katyńskich i pomordowanych na wschodzie. On jako młody podoficer, podchorąży, dowodził plutonem dwudziestego Pułku Ułanów w kampanii wrześniowej w trzydziestym dziewiątym roku. I na wschodzie, po siedemnastego września, kiedy Sowieci weszli, został z całym tym swoim wojskiem wzięty do niewoli i był w Kozielsku. I był w ostatnim transporcie z Kozielska do Katynia. I cudem ten ostatni transport dwustu trzydziestu dwóch jeńców, wśród których był Zdzisław Peszkowski, zawrócono i odstawiono do innego obozu Pawlisze w Borze i przeżył. Potem zaciągnął się do armii Andersa. I możemy pytać, moi drodzy, po co o tym w ogóle mówić? Czy warto pamiętać? Czy warto rozdrapywać stare rany? Czy właśnie nie należy przebaczyć? Dzisiejsza Ewangelia jest doskonała, bo mówi o przebaczeniu. Czy nie należy zapomnieć o wyrządzonych krzywdach? Marszałek Józef Piłsudski miał powiedzieć, że naród, który nie szanuje swojej przeszłości, nie zasługuje na szacunek teraźniejszości i nie ma prawa do przyszłości. Stara maksyma też rzymska mówi, że historia jest nauczycielką życia. I my nie możemy zapomnieć o historii, jeżeli chcemy trwać. Jeżeli chcemy mieć jakąkolwiek przyszłość, musimy się uczyć z historii. Ze zrozumienia naszej historii rodzi się świadomość tego, kim my jesteśmy, jaka jest, jakie jest nasze miejsce w historii świata, w geopolityce, na mapie świata, dokąd my zmierzamy jako naród, kto jest naszym przyjacielem, kto jest naszym wrogiem. I dzięki rozumieniu historii, czyli tego, co było wczoraj, ja rozumiem też to, kim jestem dzisiaj, na kogo mogę liczyć dzisiaj. Jestem mądrze i realistycznie w stanie zaplanować swoje jutro. I za nieznajomość historii płaci się prędzej czy później wielką cenę upadku gospodarczego, niewoli, krwi, czego doświadczyliśmy w historii bardzo często. I tutaj znowu chciałbym zacytować słowa marszałka Piłsudskiego. Mówi tak. Naród, który traci pamięć, przestaje być narodem. Staje się jedynie zbiorem ludzi, czasowo zajmującym dane terytorium.
I tak po części się trochę dzieje w obecnym układzie geopolitycznym. Mówi się o mieszance, o wyzbyciu się własnej narodowości, o zatracie tej narodowości, o jakimś zbiorze ludzi i tym zbiorem ludzi można kierować i można z nimi robić, co się tak naprawdę chce. Można uprawiać inżynierię społeczną. Można im wmawiać, że są kimkolwiek chcemy. Kiedyś też wielki kanclerz korony Jan Zamoyski w akcie fundacyjnym Akademii Zamojskiej, pięć lat przed swoją śmiercią, rok tysiąc sześćsetny, pisał tak: takie będą Rzeczypospolite, jakie ich młodzieży chowanie. Więc taka jest nasza pamięć o wczoraj, takie jest nasze rozumienie historii, jak również nasze budowanie teraźniejszości i przyszłości. Dlaczego zatem nie zapominamy? Dlaczego nie możemy zapomnieć? Bo jeżeli zapomnę, kim byłem wczoraj, to nie wiem, kim jestem dziś i nie wiem, kim mam być. Ojciec Święty Jan Paweł drugi, w którego sanktuarium jesteśmy, którego tutaj relikwie są, i kajak, kiedyś powiedział takie słowa. Tragiczne wydarzenia, które miały miejsce na wiosnę tysiąc dziewięćset czterdziestego roku w Katyniu, Charkowie, Miednoje, są rozdziałem w martyrologium polskim, który nie może być zapomniany. Żywa pamięć o tych wydarzeniach powinna być zachowana jako przestroga dla przyszłych pokoleń. Klękamy przy tych mogiłach z tą świadomością, że płacili oni najwyższą cenę naszej wolności. Dali, rzec można, definitywny kształt tej wolności. Prawda Katynia jest stale obecna w naszej świadomości i nie może być wymazana z pamięci Europy. My naprawdę nie możemy udawać, że nie było Holokaustu, nie możemy udawać, że nie było Katynia, nie możemy udawać, że nie było ludobójstwa na Bałkanach w latach dziewięćdziesiątych. Dlatego, że pamięć o tych naszych mordach, jakie się wydarzyły między nami, bratnimi narodami, narodami Europy, ona nam tak naprawdę mówi, że nie powinniśmy sobie do końca ufać jako ludziom. Ja sobie sam nie mogę ufać, bo jestem tylko grzesznikiem. I ta pamięć o naszym grzechu, o naszej przeszłości, o naszych mordach, ona nas powinna uczyć zawsze pokory. I powinno się żyć w prawdzie, nie powinno się nigdy zakłamywać prawdy, wybielać prawdy, ubarwiać prawdę, mówić, że czegoś nie było. Bo to wtłacza mi kłamstwo o mnie samym i to mnie wcześniej czy później zabije. Oczywiście trzeba też przebaczyć. Pamiętacie ten słynny list przebaczamy i prosimy o przebaczenie, jakie polscy biskupi wystosowali w stosunku do Niemców. Niedawno, całkiem kilka lat temu, podobna inicjatywa była między Kościołem Wschodnim Prawosławnym rosyjskim i Polskim Kościołem Katolickim. Pojednanie rosyjsko-polskie miało nastąpić.
I relacje między narodami muszą być budowane właśnie na zgodzie, to jest oczywiste, ale ona się musi osadzać na prawdzie. A z prawdy też wynika tak naprawdę znajomość mojej kondycji grzesznika, bo żyję w prawdzie, prowadzi mnie do konieczności przebaczenia. Jerzy Bar, ambasador Polski w Moskwie w latach dziewięćdziesiątych, w swoich wspomnieniach opisuje spotkanie w polskiej ambasadzie, które ksiądz Zdzisław Peszkowski właśnie zorganizował dla Rosjan zasłużonych dla sprawy katyńskiej i prac ekshumacyjnych, jakie miały miejsce w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt cztery. I podczas tego spotkania ksiądz Peszkowski w pewnym momencie, tutaj cytat, poprosił, byśmy się wszyscy wzięli za ręce i przysięgli, że nigdy nie będzie wojny pomiędzy Rosjanami i Polakami. To był nadzwyczajny moment. Po tej scenie ksiądz Peszkowski wręczył różańce małżonkom urzędników i generałów. Nastrój był taki, że gdy poprosiliśmy Rosjan do sąsiedniego pomieszczenia na przyjęcie, po raz pierwszy w życiu zobaczyłem, że ojcowie i generałowie rosyjscy nie piją. Nikt nie miał ochoty na alkohol. W styczniu dwa tysiące szóstego roku Sejm Polski zgłosił kandydaturę księdza Peszkowskiego do pokojowej Nagrody Nobla, podkreślając w uchwale, ciekawe, że ksiądz prałat, były więzień sowiecki, niedoszła ofiara Katynia, od lat działa w duchu przebaczenia i pojednania polsko-rosyjskiego. Wprawdzie nigdy mu nie przyznano tej Nagrody Nobla, ale sama nominacja ma duże znaczenie. Istotne jest tutaj przesłanie, jakie nam zostawia ksiądz Peszkowski tutaj, który przeżył prawie pięćdziesiąt lat w tym Orchard Lake jako kleryk i później jako profesor, że pamięć jest istotna i nie zapominamy. Ta pamięć osadzona na prawdzie historycznej daje nam siłę do budowania czego? Zgody. Zgody między narodami. Nigdy nie zbudujemy zgody między nami, Rosjanami, między nami, Ukraińcami, jeżeli będziemy negowali prawdę. Tylko prawda wyzwala, jak mówi Jezus, i budujemy na prawdzie. Przebaczyć, moi drodzy, to nie znaczy zapomnieć. Jest taki nawet tytuł książki księdza Peszkowskiego, jest jej współautorem. Przebaczyć nie znaczy zapomnieć. Tylko tak jak mówię, ta pamięć, ona ci pokazuje prawdę o tobie i uczy cię pokory, że jesteś też mordercą, że masz na swoich rękach też krew. Polacy zabijali Rosjan, Rosjanie zabijali Polaków. To nas wszystkich uczy pokory. Dzisiejszy Jezus, który pisze na ziemi, zastanawiają się wszyscy, co ten Jezus pisał na tej ziemi, gdy przyprowadzono tę kobietę złapaną na cudzołóstwie. Co ten Jezus pisał? Niektórzy mówią, że pisał jedno z proroctw Księgi Jeremiasza. Nadziejo Izraela, Panie, wszyscy, którzy Cię opuszczają, będą zawstydzeni. Ci, którzy opuszczają Boga, zapominają o Nim, zawstydzą się. Ci, którzy oddalają się od Ciebie, niech będą zapisani na ziemi, bo opuścili źródło żywej wody, Panie. Ci, którzy żyją tak naprawdę, a żyją naprawdę ci, którzy są zjednoczeni z Bogiem, bo Bóg jest tak naprawdę tylko żyjący, Jezus tak fajnie powiedział kiedyś, jak ktoś chciał chodzić za nim, zostaw umarłym grzebanie umarłych, bo chciał zrobić pogrzeb swojemu tacie. Ci, którzy nie są z Bogiem, są chodzącymi trupami. Ci, którzy umarli, tak naprawdę oni żyją. A my tak naprawdę... I nikt z umarłych nie chce tu wrócić do tego życia na ziemi. To Jezus uczy nas, pisząc po tej ziemi, mówiąc, że wasze imiona jako grzeszników zapisane są na ziemi. Czymś bardzo nietrwałym, co wiatr zaraz rozmyje i rozdmucha. Natomiast Biblia mówi, ci, którzy żyją naprawdę, ich imiona są zapisane nie na ziemi, ale w Księdze Życia u Boga na niebie, w niebie. W Apokalipsie macie tę wielką wizję, kiedy Bóg otwiera Księgę Życia i tam są imiona tych, którzy są Jego dziećmi. Bóg najbardziej okazuje swoją wszechmoc, tak uczy katechizm Kościoła katolickiego, gdy odpuszcza człowiekowi grzechy. Zapytajcie się, i niech ja się też zapytam i pytam się siebie, kiedy jestem najsilniejszy? Kiedy jesteś najsilniejsza? Najsilniejszy jesteś i najsilniejsza wtedy, gdy potrafisz odpuścić grzechy, gdy darujesz winę. Nie wówczas, gdy udowadniam drugiemu głupotę, błąd, grzech. Najmocniejsi jesteśmy wtedy, gdy darujemy winę, gdy dochodzi do pojednania. I rzeczywiście, nawet myśląc o Katyniu, dwudziestego piątego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku Borys Jelcyn, będąc w Warszawie, prezydent Rosji, złożył kwiaty pod Krzyżem Katyńskim i wypowiedział słowo: wybaczcie. Najpiękniejszy dar to przebaczenie. Gdy się nie chce przebaczyć, to zaraz powstaje mur, a od muru zaczyna się więzienie. To jest duchowa prawda. Jeżeli my żyjemy brakiem przebaczenia w stosunku do innych, to zamykamy się w więzieniu naszych emocji, naszych złych myśli. Nie jesteśmy wolni. Jesteśmy nieszczęśliwi. Na koniec zostawiam nas z modlitwą o wschodzie słońca, która była jednym z takich hymnów nieoficjalnych Solidarności, szczególnie w środowisku akademickim. Każdy Twój wyrok przyjmę twardy, przed mocą Twoją się ukorzę. Ale chroń mnie, Panie, od pogardy, przed nienawiścią strzeż mnie, Boże. Wszak Tyś jest niezmierzone dobro, którego nie wyrażą słowa. Więc mnie od nienawiści obroń i od pogardy mnie zachowaj. Co postanowisz, niech się ziści, niech się Twoja wola stanie. Pamiętamy, że ta wola jest najlepsza. Wola Boża jest najpiękniejsza dla mnie. Niech się Twoja wola stanie, ale zbaw mnie od nienawiści, ocal mnie od pogardy, Panie. Amen.